Codziennie o świcie z porannej mgły wyłania się stojąca nad brzegiem jeziora budowla, charakterem przypominająca starożytną świątynię, której biel ścian z daleka przyciąga wzrok. Dookoła panuje niczym niezmącona cisza. Dwie jońskie kolumny dostojnie strzegą spokoju i pamięci tego miejsca. To mauzoleum, kaplica grobowa, miejsce ostatniego spoczynku znamienitej rodziny von Kessel, dawnych właścicieli Rakowa. Kaplica jest orientowana według kierunków świata, co oznacza, że wejście do niej znajduje się od zachodniej strony. Gdy promienie zachodzącego słońca wpadają przez okrągłe okno nad drzwiami i rozświetlają wnętrze ciepłym blaskiem wieczoru, sprzyja to refleksji nad przemijaniem życia i modlitwie za zmarłych. W drugiej połowie osiemnastego wieku Christoph Wilhelm drugi von Kessel wybudował w Rakowie okazały dwór i zabudowania gospodarcze, czym zapoczątkował niezwykły rozkwit Rakowa, który stał się miejscem wypoczynku ówczesnych elit Dolnego Śląska. Organizowano tutaj liczne bale i polowania, a sława tej okolicy krążyła daleko po świecie, na trwale wpisując się w pamięć. Na początku dziewiętnastego wieku Georg von Kessel-Zeusch przebudował pałac w stylu neoklasycystycznym, nadając mu nowy charakter. Zmodernizował park i nasadził egzotyczne rośliny. Wiedząc, że życie jest krótkie, przygotował również swój grobowiec w podobnym stylu co pałac. Dzisiaj niestety po okazałej siedzibie nie pozostał żaden wyraźny ślad. Na skutek wielkiego pożaru w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pozostały tylko zgliszcza. Park, w którym od setek lat rosną wspaniałe wielkie drzewa, przypomina raczej nieprzebytą puszczę niż dawne urokliwe miejsce spacerów czy konnych przejażdżek. Zachowały się resztki bramy wjazdowej do pałacu oraz kilka budynków gospodarczych. I tylko samotne mauzoleum nad brzegiem jeziora, pomnik miłości Georga do ukochanej żony Leokardii, stoi nadal w tym samym miejscu, jakby trochę zmęczone tym światem, jakby zapatrzone w krajobraz. Przez ponad siedemset lat Raków należał do dominium książąt oleśnickich. Pierwsze pisemne wzmianki o Rakowie datowane są na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąty drugi rok. Jednym ze znanych ówcześnie właścicieli był Mateusz von Falkenberg, o którym wspomina się w starych dokumentach. Jednak w siedemnastym wieku wieś została kupiona przez Christopha Wilhelma drugiego von Kessel i do czasu zakończenia drugiej wojny światowej pozostawała w rękach członków tej rodziny. Gdy na skutek wielkich zmian geopolitycznych von Kesselowie opuścili swoją rodową siedzibę. Ale przecież nie tylko oni żyli w tym miejscu.
Raków był również domem dla zwykłych ludzi, związanych z niedalekim pałacem. Mieszkali tutaj rolnicy pracujący na okolicznych polach, kowale i stajenni doglądający koni, ogrodnicy i liczna służba, młynarze i robotnicy zatrudnieni w pobliskich warsztatach. Życie toczyło się swoim zwykłym rytmem. Ktoś umierał, a ktoś się rodził. Ktoś wyjeżdżał, by nigdy już nie wrócić, a ktoś inny przyjeżdżał, by się tutaj osiedlić. I tylko zmurszałe, zapomniane groby dawnych mieszkańców Rakowa w nieodległym lesie są jeszcze świadectwem minionych czasów, o których coraz mniej pamiętamy. Idąc wąską ścieżką w głąb lasu, można nie zauważyć, że między drzewami w zaroślach kryją się stare nagrobki. Trzeba wytężyć wzrok, by wśród krzewów i bluszczu dostrzec zarysy mogił i zrujnowanych pomników. Zatarte nazwiska, zatarte daty. Był, żył, umarł. Kim byłeś, drogi mieszkańcu Rakowa? Jak wspominali cię twoi sąsiedzi, bliscy? Gdzie dzisiaj jest twoja rodzina? Gdy nad jeziorem wieje wiatr, to tutaj w lesie zawsze panuje cisza i półmrok. Słońce z trudem przebija się przez gałęzie starych drzew. Nie sposób odnaleźć dawne cmentarne alejki, którym jeszcze kilkadziesiąt lat temu rakowianie szli na groby swoich krewnych, mężów, dzieci, by zapalić świeczkę na mogile ukochanej osoby. Porośnięte roślinnością bezimienne groby są smutnym świadectwem naszego zapomnienia o tych, którzy żyli w Rakowie przed nami. Nie ma przyszłości bez przeszłości. Warto pamiętać o tej sentencji w miejscu, gdzie przez ponad siedemset lat splatają się losy całych pokoleń zwykłych mieszkańców i poszukać sensu w tym, co widzimy, bo inaczej nasze własne groby znikną w gąszczu historii i zapomnienia.